Witam, witam serdecznie i zapraszam Was na szybkie przygotowywanie lecza na spożycie bieżące i również do słoików. Tutaj mam takie cztery większe cukinie, było dwie żółte i dwie zielone. Oczywiście wydrążyłam sobie gniazda nasienne, bo one były już takie po prostu większe. Ja je sobie nasoliłam, one już zaczęły puszczać wodę trzema łyżkami soli do przetworów i je sobie po prostu zostawiam na noc, a dopiero kolejnego dnia będę je odsączać i wrzucać do garnka, czyli widzimy się jutro. I tak wygląda moja cukinia kolejnego dnia. Puściła o wiele więcej soku i za chwilę po prostu na sitku będę się go pozbywać i wrzucać do garnka. Oczywiście będzie potrzebna cebula, takie cztery dobre cebule, ale że ja mam takie małe, to kilka sztuk. Pół główki czosnku pokroję sobie drobno, cztery czerwone papryki. Ja dam dwa małe koncentraty i dwie butelki półlitrowe przecieru pomidorowego. Jeżeli nie macie przecieru, to możecie używać samego koncentratu. I tak, już mam tutaj odsączoną moją cukinię. Teraz będę dodawać pokrojoną w takie kostkę słupki, pół talarki cebulę, czosnek na drobno do garnka i wleję przeciery i dodam koncentrat. I to będzie wszystko gotowane. Oczywiście pójdą jeszcze do tego przyprawy i będzie to baza po prostu na leczo do słoików. Także nastawiam na gaz. I tak wygląda na gazie z tym wszystkim. Gotuje się. Tutaj sobie gdzieś połowę nadłożę, yy, odłożę na spożycie bieżące. I tutaj jakie przyprawy dam, czyli tak. Słodka papryka łyżka, pół łyżeczki ostrej papryki. Yy, tutaj mamy kminek cały łyżeczka, pieprz ziołowy łyżeczka, majeranek łyżeczka i łyżka kucharka. To wszystko powędruje do garnka i oczywiście pieprz do smaku. Świeżo mielony u mnie. No dobra, czyli wrzucam to do garnka. I tak, po całkowitym zagotowaniu, wiadomo, objętość się pomniejszyła. Przygotowałam sobie cztery słoiki.
I te cztery słoiki prezentują się tak po nałożeniu. Oczywiście będą wymagały pasteryzacji. Pozostałe leczo będzie na spożycie po prostu bieżące. Dwa litrowe, jeden ciut mniejszy i akurat w garnku do pasteryzacji. I tutaj zostało to leczo. Przysmażę sobie po prostu kiełbaskę, dodam do tego i ugotuję ryż i będę miała dzisiaj po prostu obiad, a pozostałe słoiki, jak mówiłam, zapasteryzuję i będą fajnym po prostu szybkim obiadem, tylko kiełbaskę można sobie do tego dodać, a jak ktoś lubi wegetariańskie, to też można bez jakiejś kiełbasy. I oczywiście pasteryzacja, więcej, co najmniej do połowy woda, szmatka na dno. I zaraz Wam pokażę mój obiad. I obiad mój prezentuje się tak. Kiełbaska została przeze mnie przysmażona, dodałam do lecza, ugotowałam ryż i mamy obiad. No i to na tyle. Żegnam się, pa.